Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, kochani. Rozpoczynamy czytania na miesiąc lipiec. Zobaczymy, jakie energie nam się pokażą. Przypominam, że jest to czytanie, są to czytania ogólne, nie z każdym będą rezonowały. Jeżeli ktoś potrzebuje prywatnych czytań, to kontakt do mnie jest pod każdym moim filmikiem. No dobrze, moi drodzy, nie przedłużamy. Zaczynamy od raczków. Drogie raczki, przypominam Wam o mm, promocji urodzinowej dla Was na moje czytania. Zapraszam do kontaktu osoby zainteresowane. Dobrze, zobaczmy. Raczki. Raczki, lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dziewiątka monet się tutaj wyrywa. Jakaś obfitość, jakieś szczęście, zadowolenie. Zobaczymy, czy się pokaże. Raczki. Lecimy, raczki. Mhm. Okej. Drogie raczki, macie taką energię na lipiec, szczególnie mówię do tych raczków, które czuły, że utknęły, które były niezadowolone, gdzie dzień był taki, każdy dzień był taki powtarzalny, monotonny, gdzie być może wszystko stanęło w miejscu, nie było rozwoju, nie było zadowolenia, było też jakieś znudzenie. To to będzie energia, to energia lipca wyrwie Was z tego takiego pesymizmu, z tych takich rozkmin emocjonalnych. A zadzieje się to prawdopodobnie dlatego, że ktoś Wam coś zaproponuje, ktoś Wam coś ofiaruje, po, pojawi się na Waszej drodze jakaś osoba. To może być również ktoś z przeszłości, czyli tak zwany ex. Ktoś, kto Was wyrwie z tej, no jak gdyby dla Was to jest strefa komfortu, no ale miejsce, gdzie my się nie rozwijamy, gdzie nic się nie dzieje, gdzie jesteśmy znudzeni, gdzie utknęliśmy tak naprawdę, przede wszystkim emocjonalnie utknęliśmy, gdzie nic nas nie cieszy, nie jest strefą komfortu, no umówmy się. Więc nadchodzi totalna energetyczna zmiana na taką, na taką energię pełną zabawy, chęci do życia, motywacji, podróży, cieszenia się, radości, dobrych wiadomości, pozytywnych ludzi, pozytywnych zdarzeń. I wy jesteście w takim nastawieniu właśnie tutaj tego arcykapłana. Zobaczcie, zobaczcie, jak mu się tutaj Jupa cieszy. On jest zadowolony, on widzi już Co jest na końcu jego drogi, co jest na końcu, co się wydarzy w sytuacji, kiedy on przyjmie ten kielich, tak? I to jest dobre, i to jest rozwojowe, i to jest coś po jego myśli. Więc wy jesteście pełni tutaj yy, takiej nadziei na wzrost, na rozwój, na osiągnięcie celu, na to właśnie, że wszystko zmierza w kierunku, yy, który jest zgodny z waszymi zasadami. Więc yy, tak to, kochani, wygląda. Bardzo fajnie to wygląda. Mhm. Zobaczmy sobie. Tak, as kielichów, czwórka kielichów, czyli to, co mówiłam, przychodzi, pojawia się ten kielich, albo wszechświat wam go mm, stawia przed waszymi oczami, albo pojawia się osoba z tym kielichem. I teraz pytanie, bo to wszystko oczywiście ta zmiana energii nastąpi pod warunkiem, że wy ten kielich przyjmiecie, no. Rycerz buław, as mieczy, tak, jest decyzja, jest szansa, jest rozwój. As mieczy, kiedy my wykorzystamy ten pomysł, ten potencjał, kiedy my się odważymy podjąć tą ważną decyzję, zaprowadza nas zazwyczaj do sukcesu. Więc, więc no, warto. Tak, wy chcecie tutaj działać, wy jesteście gotowi na tą rewolucję, na to, żeby zmienić swoje życie, żeby wyjaśnić jakąś sytuację, żeby wyjaśnić jakiś konflikt. Jesteście tacy zmotywowani po prostu do, do działania, do rozmów, do tej takiej transformacji, tak? Dobra, no to zobaczmy. Miłość. Miłość dla osób w związkach, które już kogoś mają. I single. Osoby, które już kogoś mają, otwiera się dla Was jakaś nowa brama, jakiś portal. Generalnie i, i związkowcy, i tutaj single, dwie karty bramy. Czyli to jest rzeczywiście Wasz czas, Wasz czas urodzinowy, drogie raczki, i warto tutaj skorzystać z tej przestrzeni, bo ma tutaj szansę się dla Was coś zamanifestować. Drogie raczki, dla osób, które są w jakiejś niejasnej sytuacji, gdzie coś tam wisi na włosku, gdzie nie wiadomo, w którą stronę ruszyć, to jest tu szansa na to, żeby odrodzić się, żeby się pogodzić, żeby zbudować coś wspólnie. Może myślicie o kupnie nieruchomości, o sprzedaży, o czymś, o takim planie długofalowym, coś, co się zakorzeni u Was, tak? Więc to będzie dobry moment na to, żeby wykorzystać ten potencjał, żeby wykorzystać tą szansę i to naprawdę, no, będzie takie, jeżeli będziecie tego doglądać, jeżeli zaangażujecie się w to, jeżeli będziecie to zaopiekujecie się tym, cokolwiek to jest, tak? Bo to może być kwestia materialna, namacalna, to może chodzić po prostu o wasze uczucie, żeby się zaangażować w odbudowę tego uczucia, to tutaj jest bardzo duży potencjał. Tak samo u singli, moi drodzy, tutaj jakiś nowy kierunek, być może w podróży kogoś poznacie, na wakacjach.
Mm, jakaś, jakaś nowa sytuacja dla Was nastąpi w kwestiach relacji. Ktoś się pojawi, to może być e, totalna zmiana w ogóle, jeśli chodzi o Was, o Wasz tutaj status właśnie singla. <clears throat> Zaraz sobie zobaczymy. Tutaj również, jeżeli y, jakieś pary starają się o dziecko, bardzo dobry czas, bardzo dobry. Mhm, tak, czyli sytuacja, kiedy odchodzicie, kończycie coś i otwieracie się na coś nowego. Może oczywiście też tak być, że wy albo wasz partner mm, będziecie chcieli, no, no jest tutaj karta kończenia, tak? Bo już czujecie, być może oboje czujecie, że no, no nie macie tego samego flow, tak? Jak gdyby wasze ścieżki się rozchodzą, macie inne spojrzenie na świat i wtedy tutaj jest szansa na to, żeby zacząć życie z kimś innym, inaczej, tak? Czyli tutaj możecie po, postanowić się rozstać, ale to będzie takie rozstanie w zgodzie, tak? No, tak, tak takie dojrzałe, o. Single, tak, y, <laughs> pojawi się na waszej drodze osoba y, godna zaufania, osoba, y, z którą będziecie mieli podobne zainteresowania, która was bardzo zaciekawi, którą będziecie chcieli poznawać i która będzie chciała poznawać was. I to może być naprawdę nie jednorazowa przygoda, tylko bo w Paziu Monet budujemy najpierw relacje, tak? To jest takie mm, odpowiedzialne podejście. To nie jest na zasadzie takiego uczucia, wiecie, a bo mi tam te motyle w brzuchu, serce mi zakuło i to już jest to. Nie, tu już jest, to, to jest zupełnie inne podejście, takie rzeczowe, odpowiedzialne. A propos tego ukłucia w sercu, ostatnio czytałam takie, taką anegdot, anegdotkę wam powiem. Jeżeli, hmm, drogie raczki, spotkałyście na swojej drodze osobę, szczególnie mówię to do, do pań, do kobiet, do dziewczyn, i poczułyście, że was ukuło w sercu, to hmm, spójrzcie, bo może wam drut wyszedł ze stanika. <laughs> To takie, wiecie, to taka mała anegdotka na wesoło. Okej, więc tak to wygląda. Fajnie. Sprawy zawodowe dla raczków. Sprawy zawodowe dla raczków. Mhm. Moi drodzy, jest tutaj odrodzenie, uwolnienie, jakiś nowy początek, nowy pomysł, nowa inicjatywa. Być może tutaj jakąś firmę rodzinną będziecie zakładać. Natomiast jeżeli były problemy jakiekolwiek, to tu jest pokazane uzdrowienie, moi drodzy, czyli bardzo fajnie. Poprawa sytuacji, pogodzenie się, nowa praca, wyjaśnienie jakiejś konfliktowej sytuacji, biznes rodzinny, być może ktoś z rodziny Was wesprze. Tak, czwórka buław. Być może będziecie otwierać właśnie Biznes, tak to co powiedziałam, w domu, czyli taki jakiś online, może praca również z domu. Natomiast tutaj wszystko się stabilizuje, równoważy, to będzie dla Was szczęśliwy czas w kwestiach zawodowych. Wszystko tutaj idzie po Waszej myśli, drogie raczki. No to zobaczmy jak finanse. Zobaczmy jak finanse. Może też po prostu ta karta, te karty mówić o urlopie, odpoczynku od pracy. W finansach spoglądacie z innej perspektywy, czyli szukacie innych źródeł zarabiania, innych źródeł dochodu, inaczej też patrzycie na te pieniądze. To jest takie oświecenie, to jest takie, wiecie, być może będziecie, skorzystacie z jakichś porad, jakichś tam coachów czy, czy innych grup społecznych, innych osób, które potrafią zarządzać pieniędzmi i być może to da Wam jak gdyby inne spojrzenie, inne światło na to, w jaki sposób Wy zarabiacie, w jaki sposób Wy operujecie tymi pieniędzmi, tak? Karta Wisielca, pomimo że tutaj mówi o zastoju, pomimo że mówi o tym, że z, was-, z Waszej perspektywy nic się nie dzieje, to to jednak jest zatrzymanie się przed kartą śmierci, czyli przed tą transformacją, bo my się tutaj zastanawiamy, co mi służy, a co nie w tej kwestiach finansowych, gdzie popełniam błędy, a gdzie dobrze mi idzie w tym temacie, tak? Czyli to takie jest taki bilans jak gdyby. No ale jest zwycięstwo, widzicie? Czyli wy tutaj osiągacie sukces dzięki temu. Dzięki, bo to też może być takie inne, bardziej kreatywne poszukanie sposobów zarabiania i dzięki temu wy tutaj jak gdyby to was zaprowadzi do sukcesu, więc warto jak gdyby się nad tym skupić. Dobrze, no to zobaczmy teraz najważniejsze wydarzenie. Czwórka monet, czyli sprawy pieniędzy, sprawy bezpieczeństwa, sprawy inwestycji, zakupów, yy, chronienia tego, co mam, chronienia tego, co do tej pory udało mi się yy, osiągnąć. Yy. Być może będzie trzeba tutaj powalczyć o to, co do tej pory udało Wam się uzyskać, tak? Bo to jest karta, która mówi, no nie dam, nie podzielę się, to jest moje, ja na to ciężko pracowałem, pracowałam, zależy mi na tym. Więc taka energia też trochę ograniczająca, więc tutaj z tej perspektywy warto zwrócić na to uwagę, w, szczególnie w kwestiach inwestowania, bo my często yy, mamy te pieniądze na koncie i one dla nas nie pracują i tutaj warto też się skupić na to, czy być może zainwestowanie tych pieniędzy w coś mm, pomnoży nam ten kapitał, albo da nam rozwój, albo na przykład zainwestowanie w jakąś wycieczkę, w urlop również pozwoli nam odpocząć, tak, i spojrzeć na coś z innej perspektywy. Zobaczymy.
Tak, i tutaj będzie trzeba podjąć jakąś decyzję, moi drodzy. Tutaj jest decyzja, może nawet jakaś urzędowa decyzja, może coś dostaniecie, otrzymacie. To jest też notariusz, czyli kwestie zakupów, sprzedaży, tego typu rzeczy. Mm, na co uważać? Na co uważać? Karta gwiazdy. Hm. Może na wodnika, jeżeli macie, bo tutaj też się wodnik rysuje, być może na wodnika. Natomiast wiecie, co ja pierwsze pomyślałam? Na takie, po pierwsze, kurczowo się czegoś trzymacie, jakiegoś tematu, jakiegoś planu, macie, macie dalej na coś, macie nadzieję, tak? Że coś się spełni, że coś będzie miało rację bytu, że ta osoba z wami zostanie, że w pracy coś tam pójdzie. I na to trzeba uważać, że być może to, czego tak się kurczowo tutaj trzymacie w tej czwórce monet, może nie jest wasze, może to trzeba puścić wolno, może całym takim, taką drogą do sukcesu jest właśnie puszczenie czegoś wolno. Pozwoleniu, pozwolenie, trzeba pozwolić wszechświatowi yy, jak gdyby rozwiązać tą sytuację, zadziałać, zaufać temu, tak? Więc trzeba coś puścić wolno i zaufać, że to, co jest wasze, to, to wasze będzie. Bo wy tutaj możecie tracić po prostu energię na coś. Yy, a co pomoże? Uwolnienie się, moi drodzy, uwolnienie się właśnie z jakiejś mm, trudnej dla was energii, pokonanie jakichś lęków, jakichś blokad, yy, yy, puszczenie również takiej energii konfliktowej, puszczenie energii yy, jakiegoś romansu, pożądania, takiej, tak, takiej energii, gdzie my coś chcemy na siłę, tu, tu i teraz to ma być nasze, a to w perspektywie czasu może być dla was bardzo niekorzystne, czego nie zauważacie teraz. Może kozio, może też wam mm, pomóc koziorożec, tak? Więc yy, to jest też energia, która mówi, jeżeli ktoś ci, bo tu jest, ten diabeł wyciąga dłoń, tak? Yy, czyli ten diabeł może chcieć ci coś pomóc, znaleźć rozwiązanie, więc też warto zwrócić uwagę na tego koziorożca. No ale zobaczcie, uwaga na koziorożca też, tak? Tutaj uwaga na wodnika, na koziorożca. Co, co przeszkodzi? No to właśnie ten diabeł, ta, ta kontrola, ta zazdrość, tkwienie w tej relacji, ta łuda tego, że no, pomimo tego, że może nie do końca tej, w tej sytuacji z tym człowiekiem jest mi dobrze, my dalej mamy nadzieję, że ktoś się zmieni, coś się zmieni. I pomoże ci uwolnienie się z tego, no po prostu.
Tak, działanie, ruszenie do przodu. Zakomunikowanie czegoś ważnego dla ciebie. Być może rozmowa nawet pomoże. Ale działaj, działaj, drogi raczku, bo coś cię tutaj trzyma w miejscu. Jakaś pokusa, jakiś człowiek, jakaś sytuacja, w której utknąłeś. Co dobrego, co miłego dla ciebie. Transformacja. <laughs> Moi drodzy, tutaj mówiłam już przy wisielcu, że to jest takie zatrzymanie się po to, żeby przygotować się do transformacji, do zmiany. Czyli ty, drogi raczku, przejdziesz w czas swoich urodzin odrodzenie, zmianę. To może być zmiana twojego sposobu myślenia, zmiana postrzegania czegoś, jakichś uczuć, ale to może być również diametralna zmiana twojego życia. Ciebie po prostu oświeci, ty do czegoś dojrzejesz. Do tego, żeby użyć tej kosy i odciąć tą swoją przeszłość. I to będzie dla ciebie dobre, więc nie bój się tego. Tak, to wyrwiesz się z jakichś zahamowań, ograniczeń, przeszkód, z jakiejś należności, przynależności, bo ten diabeł mówi o tym, że ty tkwisz, czujesz się uzależniona od czegoś, od kogoś. I dla, zobacz, to przychodzi uwolnienie, wolność dla ciebie przychodzi, drogi raczku. Przepięknie. I zróbmy sobie wynik. Piątka buław, tak, czyli na wyniku jest powiedziane zawalcz, zawalcz o swoje szczęście, zawalcz o siebie, yy, nie bój się. Będzie dużo konfliktów, może być sporo zgrzytów, może być takiej wewnętrznej sytuacji, jakiegoś buntu, gniewu lub zewnętrznej, tak, że ktoś tutaj będzie na siłę chciał w jakiś sposób dysponować tobą, twoim czasem. Yy, Tu trzeba wykazać się taką zawziętością, taką ambicją. No i piątka, czyli jeżeli chcesz zmiany, poddaj się jej, zawalcz o nią, zawalcz o to, na czym ci zależy, drogi raczku. To będzie dobry czas dla ciebie właśnie na te pozytywne zmiany, na to, żeby się z czegoś uwolnić. Tak, zawalcz, a zobaczysz pozytywne zmiany w swoim życiu. Zawalcz o to swoje szczęście, postaw na siebie, postaw przede wszystkim na siebie. Zobaczymy jeszcze, drogie raczki, co tutaj nam powiedzą wyrocznie. Co powie Wam mistyczna mądrość? Co Wam powiedzą mistrzowie duchowi na miesiąc lipiec? Mhm. No i opiekuńcze karty.
Opiekuńcze karty. Dobra. Cele. Tu już przeczytam, bo widać cele. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. Zdrowie i uzdrawianie. Zdrowie i uzdrawianie. Zobaczymy. Ta karta jest znakiem uzdrawiania. To się pokazuje w czytaniu, że ty masz szansę uzdrowić się w czymś, drogi raczku, uwolnić się z czegoś. Twoje zdolności uzdrawiające właśnie się ujawniły i czujesz się w obowiązku pomóc innym wyzdrowieć. Sam zostałeś uzdrowiony, więc chcesz, by oni również cieszyli się zdrowiem i wolnością. Mając wsparcie w dokonywaniu swoich życiowych zmian, nadal uzdrawiaj siebie i innych. Odrzuć, odrzuć wszelkie lęki i ograniczające cię myśli, by w pełni otworzyć się na cel i uzdrawianie. Zaufaj, drogi raczku, że to jest yy, w zgodzie z tobą, że to, co się dzieje, dzieje się dla ciebie, dla twojego najlepszego dobra. Wdzięczność. Bądź wdzięczny, drogi raczku, za wszystko, co masz. Życzę wam pięknego miesiąca. Pozdrawiam.